W tym odcinku <clears throat> pokażę, jakie efekty można uzyskiwać przy manewrowaniu trybami, wtedy kiedy posiadamy jakieś tam już wykonane prace. We wcześniejszym odcinku stworzyłam, może pokażę po kolei. Na tej warstwie jest wytłoczony kwiat, na tej jest kwiat surowy, na tej warstwie jest gradient, który stworzyłam. No i zrobiłam jeszcze oczywiście tła różowe i takie granatowe. Teraz sobie włączę te trzy warstwy po kolei i dołożę do tego warstwę z kolorem różowym. Proszę zobaczyć, <clears throat> wyszła niesamowita rzecz. Tu mamy zastosowane pokrywanie i w tym momencie, jak nam się zmieniła kategoria, jak w tym momencie zastosowaliśmy filtr pokrywania. Jeżeli przejdę tutaj na tę warstwę naszego gradientu i dam zwykłe, no to wygląda to w ten sposób. Natomiast już przy zastosowaniu kolejnych jakby funkcji, trybów, no to dostajemy zupełnie inne grafiki. Przy dzieleniu wychodzi czyste tło, tak? Teraz przy przesiewaniu zupełnie inna kategoria grafiki. Teraz weźmiemy mnożenie. Przy mnożeniu mamy taką poświatę dodatkową. A jeżeli wyłączymy tę warstwę z tym naszym oryginalnym lotosem, to wychodzi nam jeszcze zupełnie co innego. Teraz możemy sobie na przykład zastosować światło liniowe. Jeżeli wyłączę tę warstwę, no to wygląda to tak. Jeżeli wyłączę górną, to wtedy nie mam po prostu takiego, takiej trójwymiarowości. Teraz połączenie ziarna, zupełnie inny efekt. Wykluczenie, jeszcze inny efekt. Dzielenie, jeszcze inny efekt. Także przy pracy z grafiką naprawdę warto stosować różne funkcje. Bardzo ciekawa wyszła przy mnożeniu. Także zapraszam do eksperymentowania w Gimpie, bo naprawdę daje ogromne możliwości.
Jealous. Machine.